dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero i start. Widzę, że jest jedna osoba. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jest to moja pierwsza żywo na YouTube. Tak gwoli informacji, na Facebooku raczej nie będę nadawać. I ta osoba, co mnie widzi, to ciekawe, czy mnie słyszy. Nie wiem, czy to gdzieś idzie, bo jestem tutaj na razie nowy, dopiero się uczę. Tak, i powiem, że mam, na pewno to, ten link będzie udostępniony i mam do Was taką prośbę, że jeżeli chcecie, żebym nadawał live'a na żywo, czyli z telefonu komórkowego, no to muszę mieć niestety tysiąc substrykcji, tak dobrze mówię? Ci starzy youtuberzy to wiedzą, o co chodzi. Ja jestem tutaj nowy, bo chcę dotrzeć do jak największej ilości ludzi. Robię to dlatego, że F B niestety stwarza jakieś kłopoty, problemy. Na F B mam tylko pięć tysięcy znajomych. W cudzysłowie niektórzy pseudoznajomi, niektórzy są tam z czystej ciekawości, co niektórzy zgłaszają moje w cudzysłowie pseudo naruszenia regulaminu i później muszę się z tego tłumaczyć, więc kochani, przechodzę na YouTube. Bardzo proszę o udostępnianie mojej strony, aby było jak najwięcej substrykcji. Mam chyba tam około dziewięćdziesiąt chyba siedem. Jest to zbyt mało, muszę mieć tysiąc, żeby nadawać z terenu. A powiem Wam, że się bardzo dużo, dużo dzieje, a w domu nie zawsze mam czas na to, żeby Wam poświęcić też i swój czas. Muszę sobie to wszystko poukładać, zaplanować i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie słychać. Myślę, że tak.
Gdybyście mogli to dziś napisać, tak dla mojej informacji tutaj. Mogę wam dzisiaj poświęcić jeszcze tylko dziesięć minut, ponieważ mam ważne spotkanie. Z tego co widzę, są trzy osoby i mam nadzieję, że te trzy osoby ten link udostępnią na mojej osi, ponieważ jakieś tam problemy techniczne mam z Facebookiem. Jest też moja strona fanowska prowadzona przez mieszkańca Londynu, także on też to na pewno udostępni. Co jeszcze tak krótko. Jestem tutaj, mówię, nowy, robię to pierwszy raz, jest to mój pierwszy film. A czy nie, oczywiście nagrywałem jakieś tam filmy, ale nie nadawałem nigdy na żywo, więc teraz się zastanawiam, nie wiem, co tu nacisnąć, dopiero się uczę, wybaczcie mi. Nie wiem, czy wy do mnie piszecie, nie wiem, gdzie to się, że jakieś dwa są lajki na czterech, na cztery osoby. Tam jest w opisie filmu, co należy zrobić, jeżeli ktoś mnie teraz ogląda, więc podaj dalej. Potrzebuję tysiąc substrykcji, żeby nadawać na żywo z telefonu komórkowego, bo to jest akurat laptop stacjonarny. I teraz nie wiem, czy wy do mnie piszecie, nie wiem, co tu nacisnąć. Nie chciałbym tej transmisji przerwać. Przepraszam was. Halo? Krzysiu, ja teraz nadaję na żywo. Nie wiem, czy mnie widzisz. Jestem na YouTube, musiałbyś mnie znaleźć. I ja muszę mieć tysiąc substrykcji, żeby nadawać live na YouTube. Także jakbyś był tak miły zobaczyć, bo ja to się dopiero uczę, cztery osoby mi widzę, oglądają, dwa lajki, ale to mi tam po like cztery, a skąd ty wiesz? No to, no ale nie rób ze mnie idioty, nie? Z idioty idioty. No to skąd wiesz, że cztery, skoro ja to widzę tylko? A, ja mówiłem, no mam Alzheimera, dobra. <laughs> Sorry, Winnetou. Dobra, wejdź sobie na YouTube jako tam Dariusz Gruźliński, odszukaj mnie, udostępnij link na mojej osi czasu, jak możesz, bo ja ze względów technicznych tego nie mogę zrobić, bo tam ktoś mnie przyblokował na parę dni, dlatego mnie nie ma, a ludzie za mną tęsknią. Także tutaj poświęcę jeszcze dziesięć minut czasu, ponieważ jestem umówiony na ważne spotkanie. No, a jeżeli ty tutaj na live nie będę rozmawiać, jeżeli chcesz, żebym do ciebie przyjechał, to... Albo nie, na razie nic nie, żeby to się nie ujawniać. Dobra. Subskrypcja i podać... Dobra, słych... Dobrze słychać mnie?
Bo nie wiem, czy do mnie coś piszą. Weź coś do mnie napisz, bo ja nie wiem teraz. A, słyszę siebie, dobra. Nie wiem, który guzik mam nacisnąć, który się uczę. Ja jestem pilnym uczniem. O, słychać mnie. Kurde, plomba mi wyskoczyła, mnie to wkurza. O, już pięć osób mnie ogląda, czyli... No słychać, czyli dobrze, wyraźnie mnie słychać, tak? Czyli filmik trzeba udostępniać na swojej osi czasu. Jeżeli będę miał tysiąc substrykcji, to będę mógł dopiero nadawać live z terenu, bo na stacjonarnym nie mam zbytnio czasu. Dobra, zadzwoń, zadzwoń do mnie później, tak? Na razie, cześć. Także tak to wygląda. Z tego co wiem, jestem słyszalny już na świecie, za granicą, bo to kolega z zagranicy dzwonił. I na razie widzę jest mało, no bo to wiadomo, trzeba planować też transmisje, ale nie wszystkie będą planowane. Będą transmisje na żywo nadawane. Coś ala, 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 ala ci, co zmieniają świat na lepszy, a jest takich nas wielu, a dużo się dzieje. Niestety muszę nagrywać wszystko, muszę korzystać z dyktafonu, z ukrytej kamery, ponieważ jestem bardzo często atakowany, czyli nie lubię, jak z wariata, w cudzysłowie, robi się wariata i ja muszę cały czas udowadniać, że, że to nie ja kłamię, tylko ktoś kłamie. Na razie nie będę mówił, o co chodzi, zobaczymy, co oni na to, bo na pewno, na pewno będą tego live'a oglądać. Policjanci również, ci, co mnie najbardziej tak kochają, szczególnie z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie. Także będziemy nadawać, będziemy mówili prawdę do bólu. Do bólu będziemy mówili prawdę przez U, U zamknięte, a czasami nawet otwarte. Nie będziemy kłamać, będziemy mówili prawdę, bo tylko prawda może zwyciężyć, szanowni państwo. A za prawdę może też zginąć, ale się, ja się nie boję, także jestem przygotowany, proszę bardzo, z uśmiechem na twarzy, z honorem, bo Bóg, honor, ojczyzna, wiara, męstwo i odwaga. Jedno z, z haseł znanych wam bardziej. No, także tak to wygląda. No, no brzydko się mówi, no, no to raczej do konia. Muszę troszeczkę tu oświetlenie poprawić. Tak, słucham. Halo? Halo, halo, tu ziemia. Bo to widzę z opóźnieniem troszkę idzie, tak? Halo? Halo, jesteś tam? Halo, tu ziemia. Ufoludek, odezwij się. Jaka pogoda na, na twojej ziemi? Halo! No dobra, zadzwoń później.
Dobra. Może nie wiem, może wyszedł do toalety. Nie wiem. W każdym razie cztery osoby nadal są. Trzy lajki, nie wiem gdzie tutaj, co to jest tutaj, tutaj jest coś jakiś, nie wiem. Spokojnie, wszystkiego się nauczę. W każdym razie muszę was teraz pożegnać powolutku i bardzo proszę, jeżeli chcecie mnie oglądać na żywo z różnych moich akcji, a będzie się działo, bo już się dzieje, a ja nie mogę tego nagrywać. Znaczy mógłbym, ja to nagrywam, ale yy, nagrywam w inny sposób, a to też kosztuje czas, żeby to tam gdzieś później udostępniać i tak dalej. Zobaczę, zobaczę. Wolałbym live'a, żeby to było na żywo, żeby to, żeby nie było, że ja tam coś tnę, kłamię, żeby to było na żywo, tak to robi wiele youtuberów. Jakby to na przykład, to by wam tu za przykład podać takiego znanego i skontaktować, kurczę, jak gdzieś tu miałem ściągę. Kurde, jak on się nazywa? Cholera, bałagan. Dobra, Miszał, wiecie o tych różnych takich akcjach. Nosze, nie noszenie maseczków, tam walka z władzą, bo na władzę nic nie poradzę. Będę kolejnym takim Don Kichotem z La Manchy, takim rycerzem Boga, rycerzem jasności. Także, także udostępniajcie na swojej osi czasu link do mojej strony. Substrykcja jest potrzebna, mam na razie ich niewiele, więc z Facebooka na jakiś czas zniknę sobie, ponieważ mam tam zbyt dużo fałszywych przyjaciół, znajomych, więc chciałbym teraz wiedzieć, czy oni są przyjaciółmi moimi, bo jeżeli mam pięć tysięcy znajomych, jeżeli przejdą na YouTube i oni mi dadzą tą substrykcję, to, to się okaże teraz tak naprawdę, czy są moimi przyjaciółmi naprawdę, znajomymi, czy tylko, czy tylko tacy pseudo. Także będę robił czystkę również na Facebooku, bo wiem mniej więcej, kto mnie atakuje, kto mnie zgłasza, a ja takich fałszywych znajomych nie potrzebuję. Witam piątą osobę. Witam piątą osobę. Nie chcę się powtarzać, więc będziesz musiał ten filmik dwunastominutowy czy tam piętnasto obejrzeć sobie jeszcze raz. Więc kończę, kończę tego live'a.
Jeżeli nie, dopiero włączyłeś, nie wiesz, o co chodzi, to proszę obejrzeć go jeszcze raz. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, być może, no myślę, że jutro się tutaj odezwę, zobaczę, sprawdzę, jak to jeszcze raz technicznie wygląda. Życzę Wam wszystkim miłego wieczoru, spokojnej nocy. No i to by było wszystko. Także Miami ląduje. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Orzeł wylądował. Do usłyszenia. Oż, ty, małe potknięcie. <laughs> Śliskie schody. <laughs> Za <coughs> kaszel palacza, muszę rzucić to świństwo, ale też o tym będzie następnym razem.